Czyli jedziemy, zawiązuję tutaj pętelkę i tutaj przechodzę na dowolnym z tych oczek łańcuszka rozdzielających, zamocowujemy, czyli o w ten sposób przeciągam i tutaj przymocowuję, czyli o w ten sposób mam doczepioną nitkę, ona jest tylko tutaj doczepiona i teraz grupy trzech słupków, ale niezależnie i przerobionych na płasko, bo wbitych właśnie w oczku łańcuszka. Czyli pierwszy słupek zastępuję, przerabiając trzy oczka łańcuszka. Jednocześnie staram się schować tą nitkę, czyli zamiast regularnego słupka jego zamiennik w formie trzech oczek łańcuszka. A teraz już tutaj drugi słupek przerobiony na płasko, wciąż możemy chować tą nitkę i o trzeci słupek, raz, dwa przeciągnięcia i tutaj mam trzy oczka, więc przeskakuję już tutaj, nie dorzucam więcej oczek, tylko przeskakuję w kolejne tutaj, kolejne przejście i tutaj znowu trzy słupki. Pierwszy słupek, drugi słupek i trzeci słupek. I teraz jak zobaczymy, tutaj mamy w pierwszym okrążeniu 12 słupków, 12 oczek. Tutaj mamy grupę plus jedno oczko, czyli podwoiliśmy liczbę oczek, czyli 24, a tutaj będziemy mieć 12 takich motywów razy 3, czyli 36 oczek w tym okrążeniu.